Jak powinno wyglądać zdrowe i skuteczne odchudzanie po 40 roku życia? Nie pomijaj śniadania. W przeciwnym razie możesz mieć tendencję do podjadania w ciągu dnia, co sprzyja przybieraniu na wadze. Dodatkowo narażasz się na cukrzycę typu drugiego i problemy trawienne. Zadbaj o równowagę hormonalną. Stężenie estradiolu u kobiet w okresie menopauzy spada. Sięgnij po produkty bogate w fitoestrogeny, soję, suszone owoce, sezam oraz siemię lniane. Słuchaj swojego ciała i jedz świadomie. Powoli i dokładnie przeżuwaj. Unikaj podjadania. Jedz, kiedy czujesz się głodny, ale nie znudzony. Skończ, kiedy będziesz syty, ale nie przejedzony. Ogranicz kalorie w płynach. Zrezygnuj ze słodkiej kawy, herbaty, alkoholu i napojów energetycznych. Wybierz ziołowy napar bez cukru lub sok warzywny. Zbadaj tarczycę. Za przyrost masy ciała i problemy z odchudzaniem często odpowiada niedoczynność tarczycy lub choroba Hashimoto.